Rozwiążmy teraz zadanie trzydzieste ósme. Suma dwóch kolejnych liczb naturalnych wynosi siedemdziesiąt trzy. Jakie to liczby? Moi drodzy, z pracy domowej, którą mi przesyłacie, zauważam, że macie tendencję do obliczeń arytmetycznych. Można, każde zadanie praktycznie można by było wykonać metodą prób i błędów za pomocą działań arytmetycznych lub też innymi sposobami. My się uczymy teraz, moi drodzy, wyrażeń algebraicznych i na każde zadanie, które ma jakieś zależności, można wykonać za pomocą algebry. Sprawdźmy, jak wy sobie radzicie z arytmetyką. Zobaczcie, suma dwóch kolejnych liczb naturalnych. Można sobie po prostu zacząć dodawać, dodawać, tak? dwadzieścia jeden dodać dwadzieścia dwa, bo to są kolejne liczby naturalne. siedemdziesiąt trzy? No nie. Może trzydzieści dwa dodać trzydzieści trzy to siedemdziesiąt trzy. No też nie. A trzydzieści sześć dodać trzydzieści siedem? Tak, to jest siedemdziesiąt trzy. No i znaleźliśmy dwie liczby, tak? To są trzydzieści sześć i trzydzieści siedem. Ale co by było, gdybyśmy zastosowali algebrę? Musielibyśmy, tak jak zawsze zaczynamy od wyznaczenia x. No właśnie, czym będzie x w tym przypadku? No będzie pierwszą liczbą naturalną, o którym zadanie mówi, tak? O której zadanie mówi. Kolejną. Co znaczy kolejną? Liczby naturalne, kolejne liczby naturalne, każda kolejna liczba naturalna jest od poprzedniej większa o, dokładnie tak, o jeden. Zawsze, zobaczcie, pięć jest większe o jeden od cztery, sześć jest większe o jeden od pięć, tak? No czyli kolejne liczby naturalne potrafiłbym zapisywać. Gdybym miał na przykład sumę trzech kolejnych liczb naturalnych, to kolejna by była x plus dwa. Łapiemy, tak? Więc mamy dwie liczby naturalne, x i x plus jeden. Wiemy, że ich suma wynosi siedemdziesiąt trzy, więc, moi drodzy, muszę dodać x dodać x dodać jeden równa się siedemdziesiąt trzy. I to jest równanie, które jeszcze mogę uprościć, zredukować. No mamy dwa x, czyli mamy dwa x plus jeden równa się siedemdziesiąt trzy. A jak rozwiązujemy takie równanie? Moi drodzy, zobaczcie, ja zabrałem z każdej strony w myśl zasady jedynkę, prawda? Ale zapiszę to teraz trochę inaczej. Zobaczcie, ja wykonałem taką kreskę i napisałem minus jeden. Ta kreska oznacza działanie po obydwu stronach równania. Czyli jeżeli jestem w tym miejscu i chcę zabrać jedynkę, nie muszę robić takich strzałeczek, jak robiłem do tej pory. Mogę zrobić krechę i minus jeden. No dobrze, i wyszło. dwa x równa się siedemdziesiąt dwa. Chyba wiemy wszyscy. Co teraz muszę zrobić? Podzielić przez to, co stoi przy x i znowu użyję tej krechy. Zobaczcie, obustronne działanie podzielić na dwa. Ile się równa x? trzydzieści sześć. A druga liczba w takim razie to będzie trzydzieści sześć plus jeden, trzydzieści siedem. Sprawdźcie, czy wam wyszło.